Witam wszystkich, tutaj Oliwia. Dzisiaj w Pekinie jest strasznie zimno, ale jest to bardzo odpowiednia pogoda do uprawiania sportów na lodzie. Jestem teraz na zamarzniętym jeziorze Kunming w Pałacu Letnim. A dzisiaj tutaj nie ma wielu turystów, więc możemy się bawić radośnie. Sprzęt, którego teraz korzystam, to sanki lodowe. Chyba lepiej określić go krzesło na lodzie, tak? A pod spodem znajduje się dwie płozy. A mam w ręku dwa kije przypominające kijki narciarskie. No teraz pokażę Wam, jak się tym poruszać. Mm. O. Właściwie to jak jazda na nartach. Ale jeśli grasz w tę grę sam, szybko poczujesz się zmęczony i znudzony, więc musimy znaleźć kilku partnerów do zabawy. Mm. Zwróć uwagę na te bardziej złożone sanie. To nie są prawdziwe psy, to tylko realistyczne, pluszowe zabawki. Te sanie są elektryczne, więc jazda w nich jest znacznie łatwiejsza niż odpychanie się kijami narciarskimi. No teraz go uruchomię.
Ponieważ Pałac Letni jest ogrodem cesarskim, można tu również cieszyć się ekskluzywną zabawką – elektrycznymi saniami w kształcie złotego smoka. Po zabawie na lodzie możemy również podziwiać scenerię Pałacu Letniego. W pawilonie Kadzidło dla Buddy możemy oglądać całe jezioro Kunming z góry. Jeśli chcesz spróbować tych sportów na jeziorze lub rzece w pobliżu domu, zwróć uwagę na to, czy lód jest wystarczająco gruby.